Czas na szybki test w grach. Na początek V-Rally 4. Rozdzielczość 1920 na 1080, detale wysokie. Klatki w przedziale od 50 do 50 ze średnią 50 klatek na sekundę. Teraz CS2. Rozdzielczość 1920 na 1080, detale niskie. Klatki w przedziale od 20 do 44 ze średnią 30 klatek na sekundę. Liczyłem na trochę lepszy wynik w CS2, a karta sparowana z i5 3470 dała wynik lepszy.